Cześć, mamy wtorek, a wy oglądacie kolejny odcinek Życia Maturzysty. Ja jestem Patryk, zapomniałem się przedstawić na samym początku, trochę wiercę się na krześle. Przejdźmy do tematu odcinka, który zauważyliście pewnie w samym tytule. Jak to czasem bywa, chodzę czasem do kina z moją dziewczyną, a seria Hobbita jest nam znana. Pierwszej części nie widzieliśmy w kinie, drugą część za to tak, bo już mieliśmy kino w mieście i ostatnio byliśmy na części trzeciej. Spotkałem raz wuja, jak wychodził z kina, był z moim młodszym bratem i z dziewczyną i powiedział, że film jest stratą czasu, że jest nudny, czy coś takiego, coś w tym stylu, że jest kiepski po prostu. Kumple też widzieli film i mówili, że jest taki średni i ogólnie tak na film byłem nastawiony, wziąłem te uwagi trochę do siebie, ale też trochę je polałem bokiem, bo pomyślałem, że czasem jest tak, że film komuś się podoba, a drugiej osobie może się nie podobać. Kurde, mówię rzeczy jakieś głupie i oczywiste, ale tak jest. I myślałem, że w tym przypadku będzie podobnie, bo ja jakimś wielkim koneserem filmów nie jestem. Jak film jest słaby, to to widać od razu. Jak film jest średni, to wiem, że jest średni, a jak jest świetny, to wiem, że jest świetny. Tam nie doszukuję się w filmach jakichś większych aspektów, nie skupiam się na reżyserii, na tym wszystkim, jak to jest nakręcone i... Dobra, reżyseria i to wszystko, jak to jest nakręcone, jest jedną i tą samą rzeczą. Przejdźmy do meritum sprawy. Więc sam film jest spoko. Nie wiem, czy mówiłem o drugiej części. Nie, o drugiej części nie mówiłem, ale się gubię. Druga część leciała w zeszłym roku, jak nie trochę dłużej nawet, nie pamiętam. Trzecia część Hobbita jest zaskakująca. Uwaga, spoilery. W tym filmiku będzie dużo spoilerów. W drugiej części ostatni motyw, jaki został ukazany, to motyw tego Smauga, czyli smoka, który pilnował wielkiego skarbu krasnoludów. I myślałem, że w trzeciej części ta cała walka pięciu armii nie odbędzie się między nimi, tylko właśnie będą się naparzać z tym smokiem. A jak się okazuje, to ten smok ginie w jakichś pierwszych 10 minutach po spaleniu całego miasta. Super. Naprawdę, myślałem, że ten smok będzie jakoś bardziej rozwinięty. Dobra, był trochę rozwinięty w drugiej części, ale myślałem, że ta trzecia część pociągnie jego motyw, jak już jest na wolności, że tak powiem. A on po prostu dostaje jedną strzałą, jakąś tam czarną strzałą, czy tam czymkolwiek, jak to się nazywa. Zostaje tam, gdzie nie ma łusek i umiera. Wlatuje w powietrze i spada na ziemię. I krasnoludy, które siedzą w tym oko niedaleko tego zamku, tak myślą, o kurde, coś się stało. Chyba zabili Smauga. Tak, zabili Smauga, jak fajnie. No i motyw smoka zanika w tym momencie, umiera razem z nim. Rozpoczyna się motyw stracenia, po prostu stracenia domostwa przez tych wszystkich mieszkańców miasta na jeziorze. Udają się oni do zamku, gdzie drewniana tarcza, jak on się nazywał? Jak on się nazywał? No ten, kurde, Boromir? Nie pamiętam. No ten, wiecie, o kogo mi chodzi, o ten Thorin Dębowa Tarcza, o tak, gdzie Thorin Dębowa Tarcza w swoim zamku dostał świra na punkcie tego całego złota i zapadł w tą samą chorobę co jego dziadek. To złoto faktycznie jest przeklęte przez smoka. No i potem na tym się ciągnie się ten film, na tym... Film nie jest nudny, ja mówię, że się ciągnie, ale nie jest nudny, naprawdę fajnie się to ogląda. I wiadomo, ci mieszkańcy tam chcą wejść do tego miasta, potem się rozpoczyna wojna, przyjeżdżają elfy, bo chcą jakieś złoto z tego zamku i rozpoczyna się wojna. Jeszcze przy okazji dojeżdżają orkowie i tak, ja mówię w skrócie, mówię w wielkim skrócie, bo nie ma co opowiadać, trzeba to obejrzeć. W pewnym momencie tak liczę te armie, no kurde, są 4 armie, gdzie jest ta piąta armia? I liczę tą piątą, i szukam tej piątej armii, no nie ma, nie? Czekam na to, czekam. I przylatują jakieś orły i spada jakiś ziomek, który się przemienia w powietrzu w niedźwiedzia. I to jest właśnie ta piąta armia. Szkoda, bo ta piąta armia była ukazana bardzo krótko. Myślałem, że to będzie coś, jakaś taka potężna armia. No tak, fakt, ta armia była potężna, zrobiła niezły, niezły zamęt tam i w sumie uratowała całą sytuację. Film jest spoko, nie jest nudny, fajnie się to ogląda, te 2,5 godziny zleciały bardzo płynnie. Nie ma jakichś przestojów, ciągle się coś dzieje, ciągle jest jakaś walka. W sumie film skupia się na tym, że jest dużo walk. No, jest bardzo dużo walk. Ale mi to nie przeszkadzało. Ja jako jakiś, nie wiem, wybitny koneser filmów to spoko. Film jest skierowany dla każdego, bo w sumie można iść na niego z dzieckiem, 11 czy tam 10-letnim i będzie się bawił tak samo dobrze jak my. Bo już od samego początku, już w pierwszych częściach chyba, czy tam w drugich częściach widać, że ten film jest taki bardziej, dobra, nie jest familijny, bo tam są jakieś orki i w ogóle jakaś krew i zabijanie, ale nie jest, kurde, jakąś tam brutalną produkcją. Według mnie. Ja mówię wszystkim, że ten film jest dobrym filmem przygodowym, nie ma się spodziewać po nim za dużo, bo to miał być film przygodowy według mnie i właśnie taki jest. Polecam serdecznie, ja jestem Patryk, wygląda się kolejny odcinek Życia Maturzysty. Do zobaczenia jutro. Po prostu cześć.